Jeśli najlepiej czujesz się wśród probówek, pipet, cylindrów i lejków, to jesteś w odpowiednim miejscu. Witaj na Wydziale Chemicznym Politechniki Gdańskiej. To nie jest jakiś zwyczajny wydział. Ma za sobą kawał historii. Naukami chemicznymi zajmujemy się tu od czasów cesarza Wilhelma drugiego, czyli od przeszło wieku. Już na pierwszy rzut oka widać, że to wydział z duszą. Choć czerpiemy z bogatej tradycji, stawiamy na innowacyjność. Dysponujemy najnowocześniejszym, światowej klasy sprzętem badawczym, takim jak spektroskopy do nuklearnego rezonansu magnetycznego, spektroskop fotoelektronów w zakresie promieniowania X, bioreaktory, mikroskop konfokalny i mikroskop sił atomowych. Jeśli nie ogarniasz, co to za sprzęty, to spokojnie. Studiując tutaj, świetnie je poznasz. W laboratoriach naszego wydziału prowadzimy badania z różnych dziedzin. Hodujemy bakterie i wirusy, oj titi! Syntezujemy leki, zajmujemy się odnawialnymi źródłami energii, tworzymy biodegradowalne materiały, z których można wyprodukować na przykład ekosztućce. To tu powstają czujniki będące elektronicznymi nosami. Wydział Chemiczny oferuje mnóstwo różnorodnych kierunków studiów. No jest z czego wybierać. A co o swoim wydziale sądzą jego obecni studenci? Halo, halo!
Lubię to, że nasz wydział tętni życiem i oprócz wartościowych zajęć mogę też brać udział w projektach i kołach naukowych, które zmieniają rzeczywistość.
Dzięki współpracy wydziału z zagranicznymi uczelniami miałam możliwość przez semestr studiować w Szanghaju i to było wspaniałe doświadczenie.
Podsumowując, Wydział Chemiczny Politechniki Gdańskiej to ogrom możliwości i doskonała inwestycja w Twoją przyszłość. Zaaplikuj, a może to Ty wynajdziesz lekarstwo, na które czeka świat?